Hej, tutaj Mari Mari, witam Was na moim kanale. Dzisiaj sobie zdrapiemy cztery zdrapki. Jedna z nich to pewniak, także na pusto nie będziemy. Są to zdrapki. Ten pewniak to jest zdrapce dla mnie ostatnio szczęśliwej. Mam jeszcze wow zdrapkę z numerkiem dwudziestym czwartym. Zobaczymy, czy tu też będzie jakaś wygrana, czy nie. Szukamy czterdzieści sześć, szesnaście, dwanaście, trzydzieści pięć i trzydzieści siedem oraz napisu wow. A mamy pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, czternaście, czterdzieści pięć, piętnaście, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, trzynaście, siedemnaście i trzydzieści sześć. Także ta zdrapka nie przynosi nam nic. No to teraz przejdziemy do pewniaczka. Zdrapka Paradiso za dziesięć złotych numer dziewiętnaście. Utworzyła mi się linia dwadzieścia złotych. A mamy jeszcze parę symboli do zdrapania. Motyl i kompas. Coś słabo mój drapaczek drapie. Tu jeszcze mamy kompas. Ok. Kolejne dwa symbole to arbuz i płetwy. O, tutaj widzę płetwy. Tutaj widzę arbuza. Czy gdzieś jeszcze? Chyba nie. I ostatnie dwa symbole to rozgwiazda i deska. Tu mamy rozgwiazdę, deskę. No i chyba więcej nie będzie, więc zostajemy przy dwudziestu złotych. Ale to i tak fajnie. Kontrolna N, chyba że coś gdzieś zgubiłam. To mnie poprawcie, bo nie pamiętam tutaj. I przechodzimy do y, megalinii numer piętnaście. Linia się nie utworzyła. Biedronka, ananas koło siebie.
Oczywiście zachęcam do subskrypcji, będzie mi miło. Kolejne symbole to wiśnie i kości. Następnie pióro i klucz. Też koło siebie jest pióro. Mamy kości. Kolejne symbole to pierścionek i słońce. Tu jeszcze klucz. Mamy jeszcze piórko. Hmm, tych symboli nie widzę. Może się potem znajdą. Lody i kłódka. Kłódka na górze się znalazła. Tutaj też mamy kłódkę. Są i lody. Tu jeszcze kości. Jeszcze piórko jedno. I kłódka. Kolejne symbole to diament i podkowa. Wiśnie były. Tu mamy diament. Tutaj też mamy diament. No i to chyba tyle. I foto i motyl. No i chyba na tyle. I w bonus... O, jest dolar za dwadzieścia złotych. No i fajnie. To co, tylko dwadzieścia? Tak, zgadza się. No to mamy razem cztery... A, nie w tej zdrapce, tylko w tej razem czterdzieści na wydane czterdzieści. Także do kolejnego razu. Pa!